Na filmie przedstawimy proces przeprowadzenia statycznego autotuningu falownika Inovance MD310, który należy wykonać w przypadku, gdy nie można odłączyć obciążenia od wału silnika. Dodatkowo ustawimy wektorowy tryb pracy falownika, co pozwoli na zachowanie wysokiego momentu obrotowego na wale silnika w całym zakresie prędkości. Przy sterowaniu wektorowym wykonanie autotuningu falownika jest obowiązkowe. Za proces autotuningu falownika odpowiedzialne są parametry w grupie F1. Konieczna jest również znajomość lub dostęp do tabliczki znamionowej silnika, aby odczytać prawidłowo jego parametry. Poruszanie się po menu falownika jest przedstawione na innym naszym filmie. Tak więc wciskamy przycisk PRG i wybieramy grupę F1. W pierwszym parametrze F100 wybieramy typ silnika, gdzie wartość 0 jest przewidziana dla silników stałomomentowych, a 1 dla zmiennomomentowych, np. pompy lub wentylatory. Dla przedstawionego przykładu ustawimy wartość 0. W drugim parametrze F101 należy ustawić moc znamionową silnika. W naszym przypadku jest to 0,37 kW. Wartość tę zaokrąglimy do 0,4 kW. Enterem zatwierdzamy i przechodzimy do następnego parametru F102. W tym parametrze ustawiamy napięcie znamionowe silnika. W naszej konfiguracji jest to 400 V. Napięcie to wynika z zastosowanego układu, czyli falownika zasilonego z trzech faz oraz silnika podłączonego w układ gwiazdy. Po zatwierdzeniu przechodzimy do kolejnego parametru F103. W tym parametrze należy ustawić prąd znamionowy silnika. Tutaj również należy zwrócić uwagę na sposób podłączenia silnika, czy jest on podłączony w gwiazdę czy trójkąt, ponieważ prąd znamionowy jest dla każdego połączenia inny. W naszym przypadku mamy silnik podłączony w gwiazdę, czyli jest to 1 A. Przechodzimy do kolejnego parametru F104. W tym parametrze należy wprowadzić częstotliwość znamionową silnika. W naszym układzie jest to 50 Hz, także zostawiamy domyślną wartość. W kolejnym parametrze F105 należy wprowadzić znamionową prędkość silnika. W prezentowanym przykładzie jest to 2700 obrotów na minutę. Po zatwierdzeniu tego parametru przechodzimy do F137.
W tym parametrze wybieramy sposób autotuningu. Dla statycznego autotuningu należy ustawić wartość 1 lub 3, gdzie wartość 3 oznacza autotuning statyczny dokładniejszy niż w przypadku ustawienia wartości 1. Dla przykładu wybieramy wartość 3. Po zatwierdzeniu Enterem na wyświetlaczu pojawi się napis Tune oraz zacznie mrugać kontrolka Tune TC. Falownik czeka jeszcze na aktywację procesu. Aby rozpocząć proces autotuningu, należy wcisnąć przycisk Run. W tym momencie zapali się kontrolka Run i falownik rozpocznie strojenie. W jego trakcie silnik może wydawać różne dźwięki, jednak jest to jak najbardziej normalne zachowanie. Cały proces autotuningu trwa około minuty. Po poprawnym jego wykonaniu na wyświetlaczu LED zostanie wyświetlona częstotliwość zadana, a kontrolki Run i Tune TC zgasną. Proces autotuningu falownika jest za nami. Teraz pozostało tylko przełączyć falownik w tryb pracy wektorowej. Aby to zrobić, wchodzimy do parametru F001 i zgodnie z instrukcją obsługi ustawiamy wartość 0. Następnie wracamy do ustawienia częstotliwości zadanej. Dla sprawdzenia poprawności działania falownika ustawiamy maksymalną częstotliwość i uruchamiamy silnik. Jak widać, silnik dobrze pracuje w całym zakresie prędkości obrotowej, także cała procedura przebiegła pomyślnie. Dziękujemy za uwagę. Zapraszamy do odwiedzenia naszej strony internetowej. W opisie filmu znajdziecie Państwo linki do dokumentacji w języku polskim z pełną listą parametrów oraz linki do krótkich przewodników na temat parametryzacji falowników Inovance z gotowymi ustawieniami w najbardziej popularnych zastosowaniach. Jeśli macie Państwo jakieś sugestie na temat tego, jaki materiał chcielibyście zobaczyć, prosimy o informację w komentarzach.